Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja nie w trybie sprostowania, tylko ad vocem.
Zostało wywołane pani nazwisko, ma pani prawo do sprostowania. Jedna minuta, pani poseł.
Mam prawo. Zacznijmy od tego, że zachowanie pani poseł, które zaobserwowałam, pani poseł, którą dotknęła ta życiowa tragedia, jest tak żenujące i tak niestosowne dla progów Parlamentu Europejskiego. Chwileczkę, chwileczkę. Dwa dni temu miałam okazję obserwować panią poseł, która się zachowywała w sposób wulgarny, ordynarny, wskazujący na przyzwyczajenie do różnych używek. I powiem tak, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
Pani poseł,
To jest wasza metoda.
proszę zejść z mównicy, pani poseł. Nie pozwolę na obrażanie posłów. Proszę zejść z mównicy. Proszę zejść z mównicy. Proszę zejść z mównicy i nie zakłócać obrad Sejmu. Nie, pani poseł. Zakończyła pani swoją wypowiedź w momencie, w którym mówiła pani o tym, że ktoś wygląda, jakby stosował różne używki. To nie jest poziom. I mówię to pani ja, osoba z wykształceniem średnim, który, który będziemy tolerowali w tej Izbie. Proszę zejść z mównicy. Odbieram pani głos. Proszę zejść z mównicy. Powracamy do rozpatrzenia punktu dziesiątego porządku dziennego. Wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bartłomieja Sienkiewicza. Przypominam, że zgodnie z artykułem sto pięćdziesiątym dziewiątym ustęp drugi Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej Sejm wyraża wotum nieufności większością głosów ustawowej liczby posłów. Pani poseł, proszę zająć miejsce na sali, a państwa proszę, proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój. Nie będziemy tolerowali w tej Izbie tego rodzaju przytyków i tego rodzaju inwektyw, bo to jest, przepraszam państwa, Wysoka Izba, a nie izba karczemna, w której można się obrażać takimi słowami. Chcecie się obrażać, wyjdźcie z sali, ale nie będziecie tego robić tutaj. Komisja Kultury i Środków Przekazu zaopiniowała... Koniec dyskusji. Komisja Kultury i Środków Przekazu zaopiniowała wniosek negatywnie. Przystępujemy do...